Jak wygląda i ile kosztuje akademik z prywatną łazienką w Niemczech? Cześć, ja jestem Martyna, obecnie jestem na moim drugim Erasmusie i dziś pokażę Wam, jak mieszkam. Przed przyjazdem nie miałam dużych oczekiwań, bo wiedziałam, że niełatwo jest dostać tutaj akademik. No a potem zaniemówiłam. Student został potraktowany jak człowiek. Wchodzimy i od razu są wieszaki, półki, szafeczka na kółkach, duże biurko, a nad nim kontakty. Poszczęściło mi się podwójnie, bo moje okna wychodzą na zachód. Następnie kolejna szafka na kółkach i łóżko. Wygodne i większe niż tylko dla jednej osoby. A obok półeczka na wszystkie potrzebne rzeczy. Do tego pojemna szafa zamykana na klucz i łazienka, lustro, dużo półeczek i prysznic, z którego woda nie wylewa się do pokoju. Choć na początku trochę się tego obawiałam. Ktoś, kto projektował to mieszkanie, pamiętał o wszystkich detalach, które sprawiły, że tak bardzo pokochałam ten pokój. Wieszaki, haczyki i półki. Wszędzie. Nad wejściem, pod łóżkiem i jeszcze bardziej pod łóżkiem. Włącznik światła obok poduszki, a nawet domofon i termostat. I powiem Wam, że czuję się rozpieszczona, bo to nie wszystko, ale o tym opowiem Wam w kolejnych częściach. Więc jak myślicie, ile miesięcznie wynosi mój czynsz? Obstawiajcie w komentarzach i widzimy się niedługo. Tam zdradzę Wam, jak to jest dzielić kuchnię z 8 osobami. Także zaobserwuj mnie, aby nie przegapić. Do następnego! Buziaki!